Ta modernizacja opery przyciągnie do Bytomia wielu melomanów z całego kraju i nie tylko, ponieważ możliwości techniczne dzisiejszej Opery Śląskiej są absolutnie międzynarodowe. Dziękuję tutaj sejmikowi, radnym za to, że wyrazili zgodę na przekierowanie tych prawie 66 milionów na tą bardzo ważną inwestycję.
Serce się raduje każdemu, kto jest z Bytomia, mieszka w Bytomiu, a szczególnie prezydentowi, kiedy Bytom pięknieje, kiedy zwiększa swoje możliwości. Na tej współpracy to wszystko się opiera. Zrobiliśmy już wiele, wiele dobrych, fajnych projektów. No ten to jest oczywiście na skalę światową, jak powiedział pan marszałek. Bardzo mnie to cieszy.
To ostatni akt naszego wielkiego dzieła, czyli wielkiej przebudowy serca naszego teatru, czyli sceny. Bardzo jestem wdzięczny marszałkowi województwa śląskiego, Jakubowi Chełstowskiemu, za współfinansowanie tego projektu z budżetu województwa oraz za środki unijne, które pozwoliły na realizację tego wielkiego projektu, dla nas niezwykle ważnego. Mam nadzieję, że też dla śląskiej publiczności.